Cześć, witamy Was w kolejnym filmie naszej zdalnej świetlicy. Dzisiaj chciałbym Wam dać trzy proste rady, jak składać życzenia świąteczne. Zapraszam. Po pierwsze, sytuacja. Zwróć uwagę na to, w jakiej sytuacji jest osoba, z którą rozmawiasz. To znaczy, jeżeli to jest Twoja mama, to prawdopodobnie możesz jej życzyć, żeby się dużo uśmiechała, żeby miała dużo do Ciebie cierpliwości i do Twojego rodzeństwa. Jeżeli to jest Twój brat i jeździ na deskorolce, to możesz mu życzyć, to możesz mu życzyć, żeby był coraz lepszy w tym, co robi. Jeżeli to jest Twój pies, możesz mu życzyć smacznej karmy. Chodzi mi o to, że dobrze jest nawiązać do tego, w jakiej sytuacji znajduje się ta osoba. Jeżeli jest na przykład w rodzinie, jeżeli spodziewa się dziecka, możecie życzyć tego, żeby wszystko poszło dobrze. Jeżeli ktoś na przykład chodzi do szkoły, możecie mu życzyć samych piątek. Po drugie, zainteresowania. Zwróćcie uwagę na zainteresowanie osoby, z której składacie życzenia. Jeżeli ktoś lubi czytać książki, to możecie mu życzyć, żeby w tym roku dostał mnóstwo książek pod choinkę. Jeżeli ktoś na przykład bardzo lubi herbatę, możecie mu życzyć, żeby odkrył w tym roku jakieś nowe smaki. Jeżeli ktoś na przykład lubi rysować, możecie mu życzyć... To można życzyć osobie, która coś rysuje.
Pięknych, kolorowych pasteli.
Jeżeli ktoś lubi rysować, możecie mu życzyć pięknych, kolorowych pasteli. Chodzi o to, żebyście nawiązali do zainteresowania danej osoby. Jeżeli ktoś na przykład lubi gotować, możecie mu życzyć, żeby wszystkie potrawy wychodziły mu jak najlepiej. Po trzecie, życzenia nie muszą być jakieś bardzo głębokie za każdym razem. Czas, czasem, czasem po prostu możecie życzyć komuś uśmiechu, smacznych pierożków na Wigilię, albo tego, żeby codziennie rano mu świeciło słońce. Wbrew pozorom takie drobne uprzejmości też są super. A więc punkt trzeci to jest po prostu coś miłego. Podsumowując, po pierwsze sytuacja, po drugie zainteresowania, a po trzecie coś miłego. Mam nadzieję, że te trzy sposoby pomogą Wam w tegorocznej Wigilii, a tymczasem do zobaczenia na świetlicy.